Obecnie odbywam kurs General. Po jakim czasie warto przejść na kurs biznesowy?
Moim zdaniem, jak już będziesz się czuł na tyle komfortowo z tym angielskim, żeby go używać w różnych tematach, nie tylko w takich, że podróżuję, czy, czy idę do sklepu, czy żeby podjąć jakieś wyzwanie językowe typu trudniejsze słownictwo, to wtedy dopiero będzie miał sens.
Ja bym Ci podpowiedział tak, żebyś w pierwszej, w pierwszej chwili zwrócił się do swojego lektora, lektorki. W zasadzie jestem tobą teraz. Hej, zależy mi na tym, żeby przejść na kurs biznesowy. Czy możemy się tak umówić, że dasz mi znać, kiedy zobaczysz, że ja już się zbliżam do tego momentu, w którym już ten kurs general, czy za chwilę przestanie być nieadekwatny i wtedy mogę wejść ten, ten poziom wyżej. Też ta, ta autorefleksja jest bardzo ważna, nie? Czyli z jednej strony to jest na tyle, na ile ty się czujesz pewny, a żeby sobie jeszcze to lepiej urealnić, warto zapytać o feedback. Najlepiej to kilka osób, natomiast tutaj jeden pewnie lektor, lektorka ciebie prowadzi, więc no to już będzie, będzie potężna dawka informacji zwrotnej.
Mm.